Wow. Ja cię. Ania, I love it. <laughs>
It's a nice place. It's more like a home, you know?
Yes, that's perfect because we're gonna be here quite a while.
It's like grandma's home.
Dzień dobry, cześć i czołem. Witam się z Wami z naszego nowego domu w Hiszpanii i nie nazywam tego miejsca tak nad wyraz, bo faktycznie to było miejsce naszego zamieszkania na 2,5 tygodnia, czyli naprawdę jest się w stanie człowiek przywiązać i to, co powiedział Ole, czyli nasz host, to miejsce to zdecydowanie jest bardziej dom niż jakiekolwiek zwykłe Airbnb. Tym bardziej, gdy teraz dla Was nagrywam ten voiceover, jesteśmy już prawie na końcu naszego wyjazdu i będę płakać i absolutnie tęsknić za tym miejscem i myśleć o nim same dobre rzeczy. Także zapraszam na naszą przygodę w Hiszpanii.
Pięknie. Ja jestem zakochana. Witamy w naszym hiszpańskim domu. Ja nie mam na razie słów po prostu. Jest tu przepięknie i chyba dalej po prostu nie dowierzam. Wow, nasz widoczek. A to jest nasz basenik. Sztos.
Ogromny. My z Miniem już jesteśmy na wakacjach.
Travel more, work less.
<laughs> Jak wam się podoba?
Cowboy.
Jak wam się podoba nasze mieszkanie?
Nie no, jest 10 na 10.
Jest zajebiste.
Pięknie jest.
Co jeszcze tutaj jest? Tu jest w ogóle jakieś fancy szkło, fancy glass. Jest community rooms.
Gry. Zobaczmy, jakie gry ma.
O, ale tam mamy w ogóle szkła,
A.
Są świeczki.
patrzcie. Tutaj są w ogóle kryształy. Ania, kryształy do picia są. What? Live, love, love, fly. Pięknie. Zastanawiam się tylko, czy to jakiś pięciolatek malował.
3, 4. Wybieram reszkę. To ta osoba ma lepszy pokój.
Wybiera sobie, no, który chce teraz, tak?
No tak.
Wybieram.
No.
Tak.
Nie, nie ingeruję.
My wygraliśmy.
Sorry.
Da Vinci, wybieracie pierwsi. Jak weźmiecie lepszy, to potem macie więcej w gorszym, a jak weźmiecie gorszy, to macie jeden dzień w lepszym więcej.
Dobra, to rzućmy, jaki wybieramy. <laughs>
Teraz wybieramy gorszy i dłużej jesteśmy w lepszym. Nie, bramy.
Gratuluję. Kawał dobrej roboty. Cieszę się.
Gratulacje! Dziękujemy, dziękujemy.
Dziękujemy.
Mi w sumie było obojętne, bo ja i tak śpię tylko chwilę. Jesteśmy w filmie generalnie, bo ja mam wrażenie w tym momencie, że nasze życie to film. Nasze życie to film. Jakby, czy wy to widzicie? Jakby nasze życie to film.
Po 7 dniach podróży i spędzania czasu w samochodzie to był wspaniały moment rozpakować się i osiąść na chwilę dłużej.
Zobacz, żeby te kwiatki tak na balkonie ci Rosły.
Jestem zadowolony.
12 na 10. 12 na 10.
Jako że pierwszego dnia nie mieliśmy jeszcze za wiele opcji kolacji obiadowych, poszliśmy do polecanej przez naszego hosta miejscówki na wybrzeżu, którą odwiedziliśmy jeszcze raz na sam koniec naszej wycieczki, bo było tak dobrze.
Zrób mi taką dosłownie sekundę. Chciałbym ją podrzucić, ale mogę nie trafić do buzi. To wiesz, ją tak tylko tak.
Dobra, dawaj. Cały czas nagrywam.
Ale rzucił.
Zamówiliśmy z Mateuszem naszą pierwszą paellę tego hiszpańskiego wyjazdu, do tego tinto verano. Wszyscy poszliśmy w jakieś rybne dania, bo to właśnie zarekomendował nam tutaj nasz host Ole i ja bardzo cieszę się, że pozwoliłam sobie w swoim życiu na trochę więcej elastyczności z dietą i mogę takich rzeczy spróbować na wyjeździe. Tak bardzo cieszę się również z tego, że zaczęłam biegać, bo dzięki temu mogę zaczynać swój dzień bieganiem w tak pięknym miejscu.
Idziemy właśnie do wejścia, a raczej do ticket office, by wejść na Caminito/Camino del Rey. Zobaczymy, czy nam się uda, bo nie mamy żadnej rezerwacji, ale stanęliśmy samochodem, więc powinno się udać. Także zaczynamy zwiedzanie naszej okolicy i widoczki nawet tutaj są bajeczne.
Nasz plan na ten wyjazd generalnie jest taki, że trochę pracujemy, trochę zwiedzamy, a jako że nasz pierwszy weekend przyjazdu był tuż po naszym przyjeździe, to od razu ruszyliśmy z grubej rury na pierwszą wycieczkę. Była to wycieczka do Caminito del Rey, czyli słynnego wąwozu w Andaluzji i muszę przyznać, że już trochę tych wąwozów w swoim życiu zwiedziłam i ten był naprawdę potężny i ja, która nie ma lęku wysokości, też bałam się.
Tak wieje, że nie wiem, czy cokolwiek nas słychać, ale jest przepięknie.
Nazwa tego wąwozu wywodzi się od króla, który po prostu się nim kiedyś przechadzał i mimo tego, że przed laty zdarzały się tutaj różne wypadki, to został on porządnie odrestaurowany i teraz absolutnie nie ma się czego bać. No chyba że macie bardzo okropny lęk wysokości, to wtedy nie polecam, chociaż Michał, który też ma lęk wysokości, dał radę, więc i wy dacie.
Widział jak wrażenia, musisz teraz coś powiedzieć.
Pokaż, gdzie przeszedłeś.
Powiedz, jak było.
Tam, tam. O Jezu. Ale nie spojrzałem w dół ani razu, po prostu zaprogramowałem sobie patrz przed siebie, patrz przed siebie i idź. Jakbym zaczął rozkminiać, to bym nie przeszedł.
Przejście przez ten wąwóz to bardzo przyjemna sprawa, ale polecamy zdecydowanie z dużym wyprzedzeniem rezerwować bilety, bo inaczej, tak jak my, będziecie musieli iść z przewodnikiem. Potem pojechaliśmy dosłownie na kilka godzin na przechadzkę do miasta w skale. Było to bardzo ciekawe zjawisko, turystyczne miejsce, ale czy bym polecała, żeby szczególnie specjalnie tam jechać, to niekoniecznie. Tym bardziej, jeśli tak jak ja macie chorobę lokomocyjną, to nie polecam, bo miasto w górach i w skałach oznacza dojazd przez góry i przez skały, co dla mnie równa się choroba lokomocyjna.
Ja się czuję słabo.
Pokonały mnie zakręty.
Zjedliśmy szybki lunchik i ruszyliśmy dalej.
Welcome to Ronda.
Kontynuując zwiedzanie Andaluzji, przyjechaliśmy do Rondy, jednego z najsłynniejszych miasteczek tej okolicy, słynnych ze względu głównie na swój wielki i robiący wrażenie most oraz widok.
Czas na taste to jest pierwszego churrosa, który totalnie nie wygląda jak typowy churros, ale wygląda bardzo domowo. Dlatego wzięłam sos, którego pewnie bym nie wzięła, ale że się dzielę z Matisiem, to stwierdziłam, że sos Kinder będzie dla niego idealny. Dobra. To wygląda jak wielka frytka. I smakuje trochę jak frytka.
Nie do końca wiem, czy tak właśnie powinny smakować churrosy, bo były one moimi pierwszymi w życiu, ale mam nadzieję, że nie ostatnimi podczas tego wyjazdu, bo jeszcze trochę Andaluzji i takich widoczków na pewno przed nami. Kolejny dzień równa się kolejna wycieczka, tym razem do jednego z najsłynniejszych miejsc na krańcu Europy.
Właśnie wychodzimy z Hiszpanii i witamy się z Wami z Gibraltaru. Jesteśmy sobie w Gibraltarze i się czuję dziwnie, bo jest jednocześnie jakbym była w Wielkiej Brytanii, a jednocześnie jakbym była w Anglii, w jakimś małej wsi. A, to powiedziałam, w Anglii, a jednocześnie w Hiszpanii albo w jakimś włoskim miasteczku, więc jest to bardzo dziwne kombo.
Dobra, wbijamy.
No ale jest tak trochę inaczej widzieć nagle wszędzie angielskie napisy i słyszeć taki typowy brytyjski język. Jest całkiem czysto, chociaż dzisiaj trochę pochmurno, ale mam nadzieję, że dzięki temu wejdziemy na tą słynną gibraltarską górę bez żadnego udaru słonecznego i też trzymamy kciuki, żeby nas małpy nie obrabowały, bo jednak tutaj na to trzeba uważać, tak jak w Wenecji. Musieliśmy uważać na tych wszystkich pickpocketów, tak tutaj trzeba uważać na małpki. I Mati bardzo się ich boi, ale liczę, że bardzo Mati się boi małpek.
Nie bardzo.
Ja się nie boję małpek i liczę, że jakieś fajne fotki uda się nam z nimi zrobić i może to słońce chociaż na górze trochę wyjdzie.
Nigdy nie myślałam, że to powiem, ale naprawdę cieszyłam się, że to słońce nie wyszło, bo i tak wymęczyliśmy się maksymalnie, bo chcieliśmy wejść na piechotę i to była najlepsza decyzja świata, bo dzięki temu zobaczyliśmy jeszcze więcej tych wspaniałych, uroczych i przemądrych stworzeń. Ja nie wiem, ale mam coś do małpek i do wszelkiego rodzaju małpowatych stworzeń, jakąś ogromną więź i takie poczucie respektu i no, to było wspaniałe przeżycie i fakt, że można być tam tak blisko tych zwierząt, było absolutnie niesamowite i jedyne w swoim rodzaju.
Postanowiliśmy wchodzić na piechotę, a nie wjeżdżać. Jest fajnie. Workout zaliczony. Ale już nie czuję nóg.
Autentycznie nie czuję nóg, a jednocześnie boję się, że zaraz o kuźwa, jakaś małpa zabierze mi telefon.
Tymczasem ja 2 minuty temu mówiąca, że wcale nie boję się małpek, to jednak jak się już jest tak blisko nich i słyszy się te wszystkie historie, to trochę tam straszek jest, ale szczerze, nawet jakby mi coś zabrały, to chyba nie umiałabym się złościć i gniewać, bo są przeurocze, przewspaniałe i to jest chyba jedno z niewielu takich miejsc w Europie, gdzie małpy mogą żyć tak blisko ludzi w swoim, no prawie naturalnym środowisku, bo jednak jest tam jakaś ingerencja człowieka, ale wierzę, że ludzie, którzy tam pracują, dobrze się nimi opiekują i nie są trzymane w klatkach, co jest dla mnie bardzo ważne. Poza samymi małpkami można tutaj zobaczyć przepiękną jaskinię, której nikt z nas się w sumie nie spodziewał, różne bunkry i generalnie sam park na Gibraltarze jest bardzo ciekawy i dużo bardziej uważam, że warto wejść tam o własnych siłach niż wjechać kolejką, która jest bardzo, bardzo droga. Kilka dobrych godzin spędziliśmy na górze, a potem poszliśmy coś zjeść. Niestety od nagrywania wszystkich małpek i robienia im zdjęć padł mi wtedy telefon, ale już dzięki temu witam się z Wami kolejnego dnia tego weekly vloga i witam się z Wami z mojego hiszpańskiego domku i dalej nie wierzę, że mogę tak nazywać to miejsce. Wypiłam sobie rano kawkę, zaczęłam z Mateuszem się rozciągać, a potem on chwilę dla Was ponagrywał te piękne przebitki i ujęcia, bo no, rozciąganie na takim tarasie nie dość, że jest ogromny, to jeszcze z widoczkiem i ja nie potrzebuję nic więcej do szczęścia. W tym momencie, tu gdzie jestem teraz, czuję ogromną wdzięczność, czuję spokój, szczęście, którego naprawdę dawno nie czułam. I ten wyjazd był dla mnie takim momentem na zatrzymanie się, przemyślenie, na oddech, odsapnięcie po studiach, ale tak jak Wam mówiłam w ostatnich odcinkach jeszcze z domu, że no, było ze mną troszkę gorzej, troszkę ciężej, bo już w domu zaczął się u mnie ten proces myślenia, ewaluowania wszystkich swoich wartości i on kontynuował się aż do teraz. W tym momencie trochę rozjaśniłam sobie w głowie, czego tak naprawdę chcę, dlaczego warto czasem zwolnić, dlaczego nie powinnam może aż tyle pracować, dlaczego powinnam odpuścić. Na tym wyjeździe musiałam pewne rzeczy poodpuszczać, zmienić swoją rutynę, dostosować się też do innych, dostosować swoją pracę, której no, nie mogę wykonywać zdalnie. Musiałam naprawdę wiele sobie poprzestawiać w głowie, żeby być tu, gdzie jestem i pozwolić sobie na taki wyjazd i jestem ogromnie, ogromnie wdzięczna i sobie, i wszystkim ludziom dookoła mnie. Po prostu dziękuję. Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami jeszcze trochę cicho, bo niektórzy śpią. Czas na śniadanie w naszym hiszpańskim domu. Zapraszam Was dzisiaj na dzień ze mną. Śniadanko będzie klasyczne, takie same jak w domu, czyli po prostu owsianka. Klasyczną owsiankę z płatków błyskawicznych, z białka, do tego brzoskwinia, jabłko, cynamon. Gotujemy.
Potem dodamy troszkę więcej owocków. I co? I zabieramy się do pracy, bo tutaj przyjechaliśmy już teraz po tych naszych wojażach po prostu pracować, ale pogadamy, jak wszyscy wstaną. I ja wiem, że to wszystko może brzmieć tak trochę górnolotnie i pięknie, że po prostu jestem w ładnym miejscu, mam na wakacje i po prostu nagle jestem szczęśliwa, ale to chyba nie o to chodzi, bo mam wrażenie, że ten wyjazd był mimo wszystko dla mnie stresujący, mimo że to są trochę wakacje, trochę urlop, to jednak jest to zupełne oderwanie się od rzeczywistości, wyjechanie na miesiąc z domu, odejście od swojej własnej rutyny jedzeniowej, fitnessowej, społecznej. Jeśli jesteś kimś takim, kto ma troszkę lekkie zaburzenia psychiczno-emocjonalne, to mimo wszystko boisz się być bardzo długo w grupie z ludźmi i ja lubię tą swoją przestrzeń, tą swoją samotność, a tutaj wiedziałam, że nie do końca będzie na to miejsce i to było dla mnie niesamowite sprawdzenie, ale też bardzo duża lekcja, że jednak stać mnie na więcej i jestem dużo bardziej wytrzymała i psychicznie, i fizycznie na różne ciężkie okoliczności, ale też, że nie muszę robić wszystkiego idealnie, muszę czasami odpuścić, muszę dać ponieść się zmianą planów i tego tak nie przeżywać, tylko po prostu żyć tu i teraz, żyć tą chwilą i to było, mam wrażenie, to, co wyniosłam najbardziej z tego wyjazdu. W końcu mogę do Was chwilę pogadać. Dzień dobry, moi drodzy. Nie przywitałam się dzisiaj porządnie poza tym chwilowym szeptaniem rano przy śniadaniu. Na razie próbuję się przyzwyczaić do nagrywania, będąc większą ilością osób w domu, bo normalnie jestem tylko ja i Mateusz, a teraz jesteśmy tutaj, wiadomo, z naszymi przyjaciółmi, więc jest to troszkę inaczej i jeszcze trochę się wstydzę, ale no to dopiero pierwszy dzień mój nagrywania tutaj, także mam nadzieję, że się jeszcze do tego przekonam trochę bardziej, no bo chcę, żeby te vlogi z tego wyjazdu, ponieważ będziemy tutaj jakiś czas, były bardziej normalne i takie klasyczne, domowe, bo to jest mój domek na najbliższe 2 tygodnie czy 3 i żeby nie robić z tego znowu jakiegoś przewodnika, no bo tutaj jakby nie przyjechaliśmy zwiedzać, przyjechaliśmy trochę pracować, trochę odpoczywać, no to chcę, żeby to były takie normalne daily vlogi, czy weekly vlogi, czy po prostu no to, co ja lubię nagrywać, to co wy lubicie oglądać, czyli po prostu jakieś normalne, moje zwyczajne życie. Ja trochę muszę się na razie wdrążyć, tym bardziej po tym tygodniu jazdy i takiego bardzo nieregularnego nagrywania, no bo też bardzo nieregularnie spaliśmy, jedliśmy, no był tydzień po prostu Eurotripa, podróży i wszystkiego, co się da, więc na razie dopiero próbujemy wszyscy wrócić do normalności. Mateusz już zaczął pracę normalnie od wczoraj, my jeszcze sobie daliśmy takie 2 dni wolnego, bo Ania z Michałem też mieli wolne, więc ja jeszcze z nimi, ale zaraz się wezmę za tworzenie kontentu i kończenie e-booka, bo ja, jako że jestem fizjoterapeutką, to wiadomo, tutaj nie pracuję zdalnie robiąc fizjoterapii, ale chcę zrobić więcej rzeczy po prostu takich właśnie do internetu, czy dla Was, czy na Instagrama, które zawsze chciałam zrobić, nigdy przez pracę taką fizjo nie miałam czasu, więc tutaj stwierdziłam, że będę po prostu pracować nad tymi moimi social mediowymi rzeczami, które i tak jakby na co dzień w tygodniu się nimi zajmuję, bo robienie jakichś materiałów dla firm czy tym podobne rzeczy, no to i tak jest moja praca, ja to już traktuję jako moją pracę, także tego będę robić po prostu troszkę więcej. Nagram sobie może trochę rzeczy na zapas, ale to myślę od jutra, jak już wszyscy wrócimy do pracy, a dzisiaj już zaczynam taką Moją ulubioną pracę, <laughs> czyli nagrywanie dla Was po prostu takiego zwykłego mojego dzionka. Jak widzieliście, niewiele się na razie działo, bo tak naprawdę zjedliśmy śniadanie, wypiłam sobie spokojnie kawkę na balkonie, ogarnęliśmy z Mateuszem jakieś rzeczy już mailowe, trochę się porozciągaliśmy we dwójkę na balkonie, co jest przewspaniałe, bo tutaj w ogóle wschód jest strasznie późno, dopiero jakieś, nie wiem, 7:30 jest jeszcze w ogóle ciemno, jak Mateusz wstaje do pracy, tak o 8, 8:30 dopiero w ogóle pojawia się słońce nad morzem, więc jak chodzę biegać, to jest po prostu wspaniale, ale sobie zjadłam potem śniadanko, pochillowaliśmy, poszliśmy na spacer za nią i z Michałem, żeby Matiemu nie przeszkadzać w pracy, do sklepu, więc robiliśmy małe zakupki na dzisiaj na kolację. Ja potem oni wrócili do domu na basen, ja poszłam na siłkę, na jakieś 50 minut i jestem tak szczęśliwa z tej siłowni, Boże Święty, była nie najtańsza, ale jest przy samej plaży, mam taki widok, że po prostu chciałabym to zachować na całe życie i mam wrażenie, że na starość mogłabym tutaj <laughs> mieszkać, naprawdę jest przewspaniale. A teraz tylko się rozwodzimy, czy lepiej we Włoszech mieszkać na starość, czy w Hiszpanii. Na razie jeszcze nie wiem, ale tutaj jest czyściutko, cichutko, są sami starsi ludzie, więc w ogóle wszyscy się na nas patrzą, co wy tu robicie, dzieci. Jeszcze przyjechały samochodem z Polski, a tu same domy Brytoli. Fajnie jest, bardzo się cieszę, że tu jesteśmy. Na razie próbujemy się w ogóle wdrożyć. Ja na razie do mnie chyba nie dochodzi, że jesteśmy tutaj na tak długo, bo mam wrażenie, że z każdego dnia próbuję wycisnąć, ile się da i przez to nie daję sobie faktycznie prawdziwie odpoczywać. Jestem cała mokra i w ogóle wyglądam tak i do Was dłużej gadam, <laughs> więc powinnam trochę może się ogarnąć. Idę się wykąpać, lecę do basenu, a potem zrobimy jakiś obiadek. Chociaż obiad będzie już easy, bo wczoraj zrobiłam gnocchi z pieczonymi warzywami i z kurczakiem dla ekipy. Dla siebie zrobiłam z wege kurczakiem, więc powtórzę to samo. Jemy sobie razem, gotujemy, śmiejemy się. Wczoraj graliśmy do 12 w nocy w karty i w planszówki, więc nasz host, który mówił, żebyśmy nie don't party too much, to chyba nie wiedział, że my tak naprawdę wewnętrznie jesteśmy starymi dziadkami, którzy grają w Catana i w karty o godzinie 12 w nocy i śmieją się z różnych dziwnych wyzwań czy przekrętów, które sobie sami robimy. Także kocham tą ekipę, jestem przeszczęśliwa, że tu jesteśmy z nimi i naprawdę nie mogło być lepiej. Szczerze, nic bym nie zmieniła. Wiadomo, może być inaczej na koniec, ale na ten moment jestem przeszczęśliwa. Dobra, lecę na basen, wykorzystać tę pogodę. Dobra, już jestem odziana, gotowa na plażę. Biorę sobie kombuczę, którą znalazłam tutaj w sklepie, ale widziałam, że są też takie w Polsce. Lecę na plażę, a raczej na basen, nie na plażę.
Teraz podgrzewać gnocchi, które zrobiliśmy wczoraj, tylko dogotuję trochę świeżych. Tu jest wersja z mięsem, tu jest z kurczakiem, więc jak widzicie, sosu jest więcej w stosunku do samych gnoków. Do tego będzie szybka sałatka z takiego miksu, który jest tutaj w każdym sklepie, który mi się mega podoba, bo mamy już tutaj taką marchewę, mamy oliwki, mamy pomidorki. Kosztuje to nawet mniej niż zwykły miks sałat, także 10 na 10.
Ja już się wykąpałam, to tylko teraz poleję takim winegreциkiem, który mamy na bazie balsamico. No, takie coś, to jest niby z miodem, ale to jest tylko ocet balsamiczny, trochę oliwy, miód i jakieś tam przyprawy. Także fajna rzecz. Bardzo szybki obiadek.
No i specjalnie wczoraj, jak już gotowałam, to zrobiłam więcej.
Na pewno Wam pokażę jeszcze dużo gotowania dzisiaj wieczorem, a jak nie, to w innych odcinkach będzie hiszpańskie gotowanie na chacie ze mną.
Przyszliśmy właśnie na golfa, takiego jak byliśmy w Stanach, a raczej coś podobnego, bo nie tak wypasione, ale będziemy walić w piły z miejsca. Bo żeby dostać się na takie normalne pole golfowe, to nie jest tak wcale prosto, ani w naszym kraju, ani tutaj. Ja dalej <laughs> uważam, że nie będę w tym najlepsza, ale kurde. Patrzcie na ten widok. Walicie sobie tutaj w golfa, a przed wami taka przestrzeń. No wow. Czuję się jak Troy Bolton.
No.
Lejsiki z pieca z salsą.
Bardzo dobre. Bo ja chciałem Katana zapytać, gdzie jest, bo...
Mega dobre. Zadowolony pan po golfie?
Living my best life.
Gdy zaczęliśmy grać w Catana pierwszego wieczoru, nie spodziewałam się sama, że to przejdzie w jakąś obsesję i będziemy grali w Catana każdego jednego wieczoru. By the way, jeśli lubicie grać w planszówy, to dajcie mi znać w komentarzu, jakie są Wasze ulubione, bo dla mnie Catan już <laughs> nie będę mogła na niego patrzeć po prostu po powrocie. W każdym razie zjedliśmy sobie pyszną kolację pomiędzy graniem w Catana. Ja zrobiłam krewety na masełku, kupiliśmy jakieś hiszpańskie croquetas, zrobiłam sałatkę, oczywiście dużo bagiety i tak wyglądało bardzo wiele naszych kolacji, bo krewetki tutaj kosztują dużo taniej, są dużo świeższe, dużo lepszej jakości. No a wiadomo, potem więcej rozgrywek w Catana, różne ciekawe przekąski i tak mniej więcej wyglądał każdy nasz wieczór, czyli totalny balans i życie pełnią życia. Kolejnego poranka znowu wstałam, ubrałam się wcześniej w strój sportowy i ruszyłam po raz kolejny wykorzystać moją nową, wspaniałą siłownię. Nie chcę być tutaj taka cringe'owa i mówić, że wszystko jest wspaniałe, cudowne i piękne, ale no wiecie, ciężko mi wyjść z tej bańki, kiedy teraz edytuję to kilka tygodni później i dalej tak samo się czuję i czuję to samo w stosunku do tego miejsca. Jeśli chodzi o moją rutynę treningową, to dzięki temu, że była opcja na siłowni kupić karnet na 2 tygodnie, to skorzystałam z tego, dlatego dopiero pierwszy tydzień naszego pobytu od poniedziałku do kolejnego poniedziałku po 2 tygodniach chodziłam sobie na siłkę i nie cisnęłam się z tym za bardzo, bo chodziłam na jakieś 45 minut do godzinki, robiłam ćwiczenia z ketlami, czasami robiłam ćwiczenia jakieś z sztangą, czasami tylko i wyłącznie na maszynach, a czasami nie robiłam ich w ogóle, bo później dopadło mnie niewielkie choróbsko, co zobaczycie później, więc musiałam wtedy dać sobie trochę na luz, co nie było idealne, biorąc pod uwagę, że musiałam sporo zapłacić za tą siłownię, ale szczerze wykorzystałam ją podwójnie, bo i dla siebie, dla swojego mental health i dla kontentu na Insta. Co dla mnie jako twórcy internetowego jest mega ważne, bo to też jest część mojej Pracy.
Lodzik lotusa. I idziemy na plażę, a raczej na basenik.
No, czuć ciastka. Nie! Najgorzej!
Wpadło mi czekolada do Sprite'a.
Czekoladę.
Ale dobry, bo ja kocham ten krem ciasteczkowy.
Lepsze. Ciekawsze jest.
Ja go potrafię łyżeczkami jeść.
No więc tak, jakby ktoś się zastanawiał, co robiłam całymi dniami przez 2,5 tygodnia, skoro wszyscy pracowali, a ja nie pracowałam. No więc ja trochę miałam tam pracować, a trochę miałam się wygłupiać i leżeć w basenie. Miałam na celu popracować w postaci tworzenia nowego kontentu, ale też nowego e-booka.
Wróciliśmy a raczej ja z baseniku. Idę dla Was nagrywać, co będę robiła dla nas na lunchik. Dzisiaj mam taki jeszcze trochę chillowy dzień, ale też trochę pracowy, bo mimo że leżałam przy plaży, to zmontowałam jakieś 3 filmy, zrobiłam miniaturę do filmiku i już sobie poczytałam, co muszę nagrać w najbliższych dniach. A że Ania też dzisiaj jeszcze nie zaczyna pracy, to ja też dałam sobie jeszcze taki jeden dzień chillku, ale dla Was nagrywam cały czas, także biorę statyw i idziemy robić obiad. Robimy tagliatelle z krewetkami. Wczoraj na kolacji były krewetki takie po prostu w masełku i w winie. Nie wyszły najlepsze, bo kupiłam bardzo wytrawne wino i to był zły pomysł. Po prostu kwaśne wino. Jeżeli taki, wiecie, po prostu taki kwasior wino, to jest kwaśne krewetki potem, więc no, nul, nie polecam. Ale makaron dzisiaj z tego zrobimy. Tagliatelle z krewetkami, do tego sałatka z pieczonym brokułkiem. Będzie pysznie.
Przez 7 dni naszej podróży tutaj to było głównie jedzenie na mieście lub jedzenie bagietek, kanapeczek po drodze i różnych chiperków czy proteinowych chrupeczków, batoników i tym podobnych. Dlatego jak wróciliśmy, to ja absolutnie rzuciłam się na wszelkiego rodzaju warzywa i nie mówię tego absolutnie w jakimś negatywnym tego słowa kontekście. Po prostu bardzo potrzebowałam dużych ilości warzyw, więc ile mogłam, tyle gotowałam, bo miałam najwspanialszy deal na świecie, to znaczy ja gotuję, ja nie sprzątam, a że kocham gotować, to gotowałam ile się dało, czyli prawie codziennie, za co jestem turbo wdzięczna, bo jest to jednak moja pasja, na którą ostatnio nie miałam za wiele czasu.
Przyjechaliśmy sobie właśnie do Fuengiroli na lody i zwiedzanie naszego miasteczka obok i muszę przyznać, mieliśmy tutaj mieszkać i cieszę się, że jednak mieszkamy w trochę mniej turystycznym miasteczku i mamy święty spokój, skoro jesteśmy na tak długo, no bo jednak tu jest tak wakacyjnie, a u nas jest tak trochę wakacyjnie, trochę domowo, jest cisza, spokój, ale nie mamy lodów, więc ja, jak wiecie, kocham lody, więc idziemy spróbować dzisiaj o tego, idziemy spróbować. No nie są to lody Anita z Barcelony, ale są spoko. Tam oczekujemy trochę więcej chrupnięcia na dole. Tu na górze mamy pomarańczowe, niżej mamy jakieś karmelowe i białą czekoladę z pistacją. Wzięliśmy sobie na dwójkę takie mega XL porcje. Tak jest smacznie.
A propos większej spontaniczności i elastyczności, spontanicznie trafiliśmy na największy festyn, jaki mogliśmy trafić, ponieważ dzień później odbywało się święto Hiszpanii, co znaczy, że Hiszpanie mieli wolne, co znaczy święto i dzień wolny to, że jest wielka fiesta dzień wcześniej i to, co zobaczyliśmy później, totalnie zrobiło nam wieczór, jeśli nie w ogóle cały wyjazd.
Hey guys, nie nagrałam dla was nic wczoraj, nie nagrałam też dzisiaj, raczej nie nagram, chyba że jakimś cudem nagle ozdrowieję, ale dopadło mnie zapalenie zatok i sobie leżakuję od wczoraj w łożu, w domku. Wczoraj popracowałam trochę, rano było jeszcze spoko, a dzisiaj wstałam i nie mogę ruszać głową, po prostu strasznie mi przykro, nie lubię chorować, nie lubię się czuć bezsilna. No, nikt nie lubi, ale będąc w takim miejscu to boli jeszcze bardziej.